Dzisiaj wam pokażę moją twarz. Ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Tą twarz pokazuję bardzo rzadko, moja twarz. Bardzo rzadko moja twarz, więc co? Pora na coś nowego. Tak. Dało. Klapa. Tak, no było dużo zmianek. O, myślę. Ale udało mi się. Nareszcie. Nareszcie. Będę nagrywał z. Tak, to będzie mój standardowe wyposażenie do nagrywania. Nie zawsze będą okulary, ale czapeczka. Postaramy się, żeby była, prawda? Piszcie w komentarzach, chcecie, że nagrał z okularami i z czapką, czy bez okularów, bez czapki, czy z samymi okularami, czy z samą czapką. Do wyboru, a może z czymś innym, może coś innego kupić, prawda? To co, dzisiaj to by było tyle, myślę. Tak naprawdę, ale tak jeszcze dzisiaj chciałem wam pokazać to, co będę jeszcze tak jakby promował. Wypromuję słuchawek, nie? Jak tylko znajdziemy się w innym planie, to będzie z tego, tu proszę, z tego, z Brawo Sporta, widzicie? Brawo Sport. Z tego będzie odcinek osobny. Będę wam pokazywał wszystkie części tego Brawo Sporta. No, zbieram już 2 lata, więc pobawmy się. Tak się patrzę na dół, bo po prostu patrzę się w kadr, a na górze mam normalnie kamerkę i muszę tak się dziwnie... Dobra. No co, na razie, cześć, kłaniam się, pa pa.